Mama spojrzała na mnie chłodno w dniu mojego ślubu i powiedziała: kiedy wyjdziesz za mąż, zmienisz nazwisko i zerwiesz więź z naszą rodziną. Nie jesteś już naszą córką. Patrzyłam na nią w milczeniu, czując, jak coś pęka w mojej piersi. Ale skinęłam głową. Jak sobie życzysz, mamo. I wyszłam. 5 lat później mój telefon zadzwonił o 3:00 nad ranem. To była mama. Jej głos był drżący, zdesperowany. Natalia, potrzebujemy twojej pomocy. Firma zbankrutowała. Stracimy wszystko. Wzięłam głęboki oddech i powiedziałam spokojnie, przykro mi, ale pomyliła się pani numerem. Jaka rodzina? I rozłączyłam się. Zanim przejdziemy dalej, jeśli lubisz takie historie o sile, godności i sprawiedliwości, zasubskrybuj nasz kanał. Pomóż nam osiągnąć 5000 subskrybentów. A teraz wracamy do historii, która pokaże Ci, że czasem najtrudniejsze decyzje są najlepszymi. Natalia Kowalska miała 24 lata, gdy poznała Marka Nowickiego. Było to ciepłe lato 2019 roku. Spotkali się na przyjaciela weselu, gdzie ona była druhną, a on świadkiem pana młodego. Marek był architektem, spokojnym, inteligentnym mężczyzną o ciepłym uśmiechu i łagodnych oczach. Od pierwszej rozmowy poczuli między sobą chemię. Natalia pochodziła z bogatej rodziny. Jej ojciec, Stanisław Kowalski, był właścicielem dużej firmy budowlanej w Krakowie. Firma istniała od 3 pokoleń i była dumą rodziny. Nazwisko Kowalski miało wagę w biznesowych kręgach, a matka Natalii, Barbara Kowalska, była kobietą o żelaznych zasadach i jeszcze silniejszym poczuciu dumy rodzinnej. Przez całe dzieciństwo Natalia słyszała jedno: jesteś Kowalską. To nazwisko to twoja tożsamość, twoja wartość, twoje dziedzictwo. Nigdy go nie porzucaj. Ale gdy Natalia zakochała się w Marku, te zasady zaczęły się kruszyć. Marek nie pochodził z bogatej rodziny. Jego rodzice byli nauczycielami, skromnymi ludźmi o wielkich sercach, ale niewielkich środkach. Dla Barbary było to nie do zaakceptowania. Ten mężczyzna nie jest dla ciebie, mówiła Barbara, gdy Natalia po raz pierwszy opowiedziała jej o Marku. Nie ma pozycji społecznej, nie ma majątku, nie ma nazwiska. Co on może ci dać? Miłość, mamo, odpowiedziała Natalia cicho. Może dać mi miłość. Barbara parsknęła pogardliwie. Miłość nie zapłaci rachunków. Miłość nie zbuduje imperium. Miłość to bajka dla naiwnych dziewczynek. Ale Natalia nie odpuściła. Przez 2 lata spotykała się z Markiem, mimo sprzeciwu matki. Ojciec Stanisław był bardziej wyrozumiały, ale nie odważył się przeciwstawić żonie. W rodzinie Kowalskich Barbara zawsze miała ostatnie słowo. Gdy Marek w końcu oświadczył się Natalii w grudniu 2021 roku, Natalia była najszczęśliwsza w życiu, ale wiedziała, że to oznacza konfrontację z matką. Dzień, w którym powiedziała rodzicom o zaręczynach, był jednym z najtrudniejszych w jej życiu. Było to zimowe popołudnie, 20 grudnia. Siedzieli przy rodzinnym obiedzie w ogromnym domu Kowalskich, eleganckim i zimnym jak muzeum. Mamo, tato, zaczęła Natalia, odkładając widelec. Mam wam coś do powiedzenia. Marek się oświadczył. Bierzemy ślub w czerwcu. Cisza, która zapadła, była lodowata. Stanisław spojrzał na Barbarę, jakby czekając na jej reakcję. Barbara powoli odłożyła szklankę wina i spojrzała na córkę. Nie zgadzam się, powiedziała zimno.
To nie jest kwestia zgody, mamo. To jest informacja. Natalia, Barbara wyprostowała się na krześle. Jeśli wyjdziesz za tego mężczyznę, będziesz musiała zmienić nazwisko na jego kropka. Tak, taka jest tradycja. A ty akceptujesz to. Akceptujesz porzucenie nazwiska Kowalski, nazwiska, które było częścią tej rodziny przez pokolenia? Mamo, to tylko nazwisko. To nie jest tylko nazwisko. Barbara uderzyła dłonią w stół. To jest twoja tożsamość, twoje dziedzictwo. Jeśli je porzucisz, porzucasz nas. Natalia poczuła, jak ogarnia ją gniew. To nie ma sensu. Nadal będę twoją córką. Nie, przerwała jej Barbara stanowczo. Jeśli zmienisz nazwisko, przestaniesz być moją córką. Zerwiesz więź z tą rodziną. To twój wybór. Albo on, albo my. Kropka. Stanisław w końcu się odezwał, jego głos był cichy, prawie błagalny. Barbara, może to zbyt drastyczne. Cisza, Stanisław, ucięła go Barbara. To jest zasada, którą zawsze mieliśmy w tej rodzinie. Jeśli Natalia nie potrafi jej uszanować, to nie jest już Kowalską. Natalia patrzyła na matkę z niedowierzaniem. Przez całe życie wiedziała, że Barbara jest twarda, ale nigdy nie myślała, że może być aż tak bezwzględna. To naprawdę twoja ostateczna decyzja? Zapytała cicho. Tak. Natalia wstała, czując, jak łzy napływają jej do oczu, ale nie pozwalając im spaść. W takim razie wybieram Marka. I wyszła z domu, nie oglądając się za siebie. Następne miesiące były trudne. Natalia przeprowadziła się do skromnego mieszkania, które wynajmowała razem z Markiem. Pracowała jako graficzka w małej agencji reklamowej, zarabiając ułamek tego, co mogłaby zarabiać w firmie ojca, gdyby tam została. Ojciec próbował kontaktować się z nią kilka razy. Przysyłał wiadomości, prosił o spotkanie, ale za każdym razem Barbara mu to uniemożliwiała. Jeśli się z nią spotkasz, zdradzasz mnie i tę rodzinę, mówiła. I Stanisław, słaby i poddany, ustępował. Ślub odbył się 20 czerwca 2022 roku. Była to mała, skromna ceremonia w Urzędzie Stanu Cywilnego, bez dzwonów, bez dużej sali, bez rodziny Natalii. Jej rodzice nie przyszli, nawet nie odpowiedzieli na zaproszenie. Ale Natalia nie płakała. Miała Marka, miała jego rodzinę, która przyjęła ją z otwartymi ramionami. I miała miłość, prawdziwą, głęboką miłość. Tego dnia oficjalnie stała się Natalią Nowicką. Przez pierwsze miesiące po ślubie Natalia często myślała o rodzicach. Martwiła się o ojca, zastanawiała się, czy Barbara kiedykolwiek zmieni zdanie. Ale z czasem nauczyła się żyć bez nich. Nauczyła się, że rodzina to nie tylko krew. To ludzie, którzy cię wspierają, którzy są przy tobie, którzy kochają cię bezwarunkowo. Marek i Natalia prowadzili skromne, ale szczęśliwe życie. Wynajmowali małe mieszkanie na obrzeżach Krakowa. Marek pracował ciężko jako architekt, Natalia rozwijała swoją karierę w grafice. Nie mieli wiele, ale mieli siebie. Po 2 latach, w maju 2024 roku, Natalia dowiedziała się, że jest w ciąży. Była zachwycona. Marek płakał ze szczęścia. To było spełnienie ich marzeń. Przez moment Natalia zastanawiała się, czy powinna powiedzieć rodzicom. Może wiadomość o wnuku złagodzi serce Barbary, ale szybko odrzuciła ten pomysł. Barbara zrobiła swój wybór.
Natalia nie będzie błagać o jej akceptację. Ich córka, Zosia, urodziła się w styczniu 2025 roku. Była piękna, zdrowa, idealna. Rodzice Marka byli zachwyceni, spędzali każdy wolny moment, pomagając młodym rodzicom. A rodzice Natalii? Cisza. Kompletna, absolutna cisza. Życie toczyło się dalej. Natalia i Marek byli szczęśliwi. Skromni, ale szczęśliwi. Marek dostał awans w pracy, Natalia zaczęła pracować jako freelancerka, co pozwalało jej spędzać więcej czasu z Zosią. I wtedy, pewnej nocy w czerwcu 2025 roku, telefon zadzwonił. Było dokładnie 3:00 nad ranem. Natalia spała głęboko, obok niej Marek oddychał równo. Telefon dzwonił uporczywie, przeszywającym dźwiękiem przerywającym ciszę nocy. Natalia sięgnęła po telefon, mrużąc oczy na jasny ekran. Numer był nieznany, ale kod kierunkowy rozpoznała. Kraków. Odebrała, nie do końca świadoma. Halo, wyszeptała, próbując nie obudzić Marka ani Zosi. Natalia. Głos po drugiej stronie był znajomy, ale dziwnie zniekształcony. Drżący, słaby. Mamo, Natalia, to ja. Kropka. Natalia usiadła gwałtownie, serce zaczęło jej bić mocniej. Nie słyszała głosu matki od 3 lat. Co się stało? Natalia. Barbara urwała, jakby nie mogła wydobyć słów. Potrzebujemy, potrzebujemy twojej pomocy. Natalia milczała, czekając. Firma, firma zbankrutowała. Stracimy wszystko. Dom, samochody, wszystko. Jesteśmy w ruinie. Cisza. Natalia, proszę. Jesteś naszą jedyną nadzieją. Potrzebujemy pożyczki. 250 tysięcy. To jedyna szansa, żeby uratować firmę. Natalia słuchała, czując dziwną mieszaninę emocji. Część niej chciała pomóc, chciała uratować rodziców. Ale inna część, ta część, która przez 3 lata żyła bez ich wsparcia, bez ich miłości, bez ich akceptacji, czuła coś zupełnie innego. Mamo, powiedziała powoli, powiedziałaś mi 3 lata temu, że nie jestem już twoją córką. Pamiętasz? Natalia, proszę. Powiedziałaś mi, że jeśli zmienię nazwisko, zerwie się więź z rodziną. To było w gniewie. Nie myślałam tego poważnie. Nie dzwoniłaś przez 3 lata. Nie byłaś na moim ślubie. Nie widziałaś swojej wnuczki. Ani razu. A teraz dzwonisz, bo potrzebujesz pieniędzy. Natalia, błagam. Natalia wzięła głęboki oddech. Czuła, jak w jej gardle narasta coś gorącego, coś, co przez lata było tłumione. Przykro mi, ale pomyliła się pani numerem. CEO, Natalia Kowalska już nie istnieje. Ty sama mi to powiedziałaś. A Natalia Nowicka. Ona nie ma rodziny o nazwisku Kowalski. Natalia, nie możesz. Jaka rodzina? I rozłączyła się. Siedziała w ciemności przez długą chwilę, trzymając telefon w drżących dłoniach. Łzy spływały po jej twarzy, ale nie były to łzy smutku. Były to łzy ulgi. Marek obudził się, czując jej ruch. Kochanie, co się stało? Natalia odwróciła się do niego, wycierając łzy. Moja matka dzwoniła. Co chciała? Pieniędzy. Marek usiadł, obejmując ją ramieniem. I co powiedziałaś? Natalia uśmiechnęła się przez łzy. Powiedziałam, że Natalia Kowalska już nie istnieje. Marek pocałował ją w czoło. Jestem z ciebie dumny. I przytulił ją mocno, podczas gdy ona w końcu pozwoliła sobie płakać. Nie z żalu, Z ulgi, z poczucia, że w końcu zamknęła rozdział, który przez lata ją uwięził. Następnego dnia telefon dzwonił jeszcze kilka razy. To była Barbara, potem Stanisław. Natalia nie odbierała. Nie było sensu. Powiedziała już wszystko, co miała do powiedzenia. Pod koniec tygodnia przyszła wiadomość tekstowa od ojca. Natalia, proszę, twoja matka jest zdruzgotana. Firma naprawdę upada. Potrzebujemy twojej pomocy. Nie prosimy o dar. Oddamy wszystko z odsetkami, ale błagamy. Jesteś naszą jedyną szansą. Natalia przeczytała wiadomość, siedząc przy kuchennym stole. Zosia bawiła się w swoim krzesełku, śmiejąc się i patrząc na mamę z jasnymi, niewinnymi oczami. Natalia spojrzała na córkę i pomyślała o wszystkich chwilach, których jej rodzice nie widzieli. Pierwszy uśmiech Zosi, pierwsze słowa, pierwsze kroki. Wszystko to stracili, bo Barbara była zbyt dumna, żeby wybaczyć. A teraz przychodzą nie z przeprosinami, nie z miłością, tylko z żądaniem pieniędzy. Natalia napisała krótką odpowiedź. Tato, przykro mi z powodu waszej sytuacji, ale 3 lata temu przestaliście być moją rodziną. Nie mogę pomóc ludziom, których nie znam. I wysłała. Przez kolejne dni telefony i wiadomości nie ustawały. Barbara dzwoniła o różnych porach, zostawiała rozpaczliwe wiadomości głosowe. Natalia, jesteś okrutna. Jak możesz patrzeć, jak twoja własna rodzina upada? To wszystko przez ciebie, przez twój egoizm. Błagam cię, zrobię wszystko, przeproszę, zaakceptuję twoje małżeństwo. Tylko pomóż nam. Ale Natalia nie odpowiadała, bo wiedziała prawdę. Jeśli by im pomogła, nic by się nie zmieniło. Barbara nie przeprosiłaby naprawdę, nie pokochałaby jej naprawdę, po prostu użyłaby jej, wzięła pieniądze, a potem wróciłaby do swojego życia, w którym Natalia nie istniała. Miesiąc później Natalia dowiedziała się przez wspólnego znajomego, że firma Kowalskich rzeczywiście upadła. Dom został sprzedany, by spłacić długi. Barbara i Stanisław przeprowadzili się do małego mieszkania na przedmieściach. Część Natalii czuła smutek, ale większa część czuła nic, bo przez 3 lata nauczyła się żyć bez nich. I nauczyła się, że prawdziwa rodzina to nie nazwisko, to miłość. A ona miała miłość. Miała Marka, miała Zosię, miała prawdziwą rodzinę. I to wystarczało. Ale historia nie kończyła się tam, bo kilka tygodni później wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Było ciepłe popołudnie w sierpniu 2025 roku. Natalia wracała do domu po zakupach, niosąc torbę pełną warzyw i owoców. Zosia spała w wózku, jej mała buzia była spokojna i różowa. Gdy Natalia zbliżała się do swojego budynku, zauważyła znajomą postać siedzącą na ławce przed wejściem. Mężczyzna w średnim wieku, szczupły, zmęczony, z posiwiałymi włosami. Jej ojciec. Natalia zamarła. Stanisław podniósł wzrok i ich oczy się spotkały.
Przez długą chwilę żadne z nich się nie poruszało. W końcu Stanisław wstał powoli, jakby każdy ruch sprawiał mu ból. Natalia, powiedział cicho. Tato, odpowiedziała, jej głos był ostrożny, zdystansowany. Stanisław podszedł bliżej, patrząc na śpiącą Zosię w wózku. Jego oczy wypełniły się łzami. To ona, to moja wnuczka. Natalia nie odpowiedziała od razu. Część niej chciała powiedzieć nie, chciała go odepchnąć, tak jak on ją odepchał 3 lata temu. Ale widziała w jego oczach coś, czego nigdy wcześniej nie widziała. Żal, prawdziwy, głęboki żal. Tak, powiedziała w końcu, to Zosia. Stanisław uśmiechnął się przez łzy. Jest piękna, dokładnie jak ty, gdy byłaś mała. Cisza. Czego chcesz, tato? Zapytała Natalia w końcu. Stanisław wziął głęboki oddech. Przyszedłem przeprosić. Natalia czekała. Byłem tchórzem, kontynuował Stanisław, jego głos łamał się. Przez całe życie pozwalałem Barbarze kontrolować wszystko. Nasze małżeństwo, firmę, ciebie. A kiedy postawiła ci ultimatum, powinienem był stanąć po twojej stronie. Ale tego nie zrobiłem. I straciłem cię. Kropka. Straciłeś mnie 3 lata temu, tato. Dlaczego przychodzisz teraz? Bo w końcu znalazłem odwagę. Bo zdałem sobie sprawę, że straciłem coś znacznie ważniejszego niż firma, niż pieniądze, niż nazwisko. Straciłem swoją córkę. Natalia poczuła, jak coś ściska ją w gardle. A mama? Ona też tak uważa. Stanisław spuścił wzrok. Barbara nie zmieni się nigdy. Wciąż uważa, że to ty jesteś winna, że porzuciłaś rodzinę, więc nic się nie zmieniło. Ale ja się zmieniłem, Natalia. Po raz pierwszy w życiu podjąłem decyzję bez jej zgody. Odszedłem. Natalia spojrzała na niego zaskoczona. Ceo, rozwodzę się z Barbarą. Nie mogę dłużej żyć z kobietą, która jest tak pełna pychy, że gotowa była stracić własną córkę dla nazwiska. Zasługujesz na lepszego ojca, a Zosia zasługuje na dziadka, który będzie dla niej obecny. Łzy napłynęły Natalii do oczu. Przez wszystkie te lata myślała, że ojciec był po prostu słaby, że nie miał własnej woli. Ale teraz widziała, że w końcu znalazł odwagę. Nie oczekuję wybaczenia, powiedział Stanisław cicho. Nie oczekuję, że przyjmiesz mnie z powrotem do swojego życia, ale chciałem, żebyś wiedziała, że żałuję. Żałuję każdego dnia, który straciłem, każdej chwili, której nie mogłem z tobą być. Natalia stała w milczeniu, czując, jak walczą w niej różne emocje. Gniew, smutek, nadzieja. Potrzebuję czasu, tato, powiedziała w końcu. Stanisław skinął głową. Rozumiem. Jeśli kiedykolwiek będziesz gotowa, będę czekał. Podał jej kawałek papieru z numerem telefonu. To mój nowy numer. Wynająłem małe mieszkanie na Kazimierzu. Gdybyś kiedykolwiek chciała porozmawiać. Natalia wzięła kartkę, nie patrząc na nią. Stanisław spojrzał jeszcze raz na śpiącą Zosię, a potem na Natalię. Kocham cię, córeczko. Zawsze cię kochałem, nawet jeśli nie umiałem tego pokazać. I odszedł, zostawiając Natalię samą z wózkiem i tysiącem myśli wirujących w głowie. Tego wieczoru Natalia opowiedziała Markowi o spotkaniu. Siedziała przy kuchennym stole, trzymając filiżankę herbaty, patrząc w przestrzeń. Nie wiem, co mam czuć, powiedziała cicho. Przez 3 lata byłam na niego zła.
A teraz, teraz po prostu czuję smutek. Marek usiadł obok niej, biorąc ją za rękę. To normalne, to twój ojciec, mimo wszystko, ale czy mogę mu wybaczyć? Czy powinnam? To nie jest kwestia powinności, to kwestia tego, czego ty potrzebujesz. Jeśli potrzebujesz zamknąć ten rozdział na zawsze, masz do tego prawo. Ale jeśli chcesz dać mu szansę, też masz do tego prawo. Natalia milczała przez długą chwilę. Zosia zasługuje na dziadka, powiedziała w końcu cicho. Tak, ale tylko takiego, który nie zrani jej tak, jak ciebie zraniono. Natalia skinęła głową. Potrzebuje czasu, żeby o tym pomyśleć. I przez kolejne tygodnie rzeczywiście myślała. Nosiła ten kawałek papieru z numerem telefonu w portfelu, patrząc na niego czasami, zastanawiając się, czy powinna zadzwonić. A potem, pewnego wrześniowego popołudnia, wydarzyło się coś, co wszystko zmieniło. Natalia była w supermarkecie z Zosią, robiąc cotygodniowe zakupy. Zosia siedziała w wózku, bawiąc się pluszowym misiem, śmiejąc się radośnie. I wtedy Natalia usłyszała znajomy głos. Natalia odwróciła się i zamarła. Barbara Kowalska stała kilka metrów dalej, trzymając koszyk z zakupami. Wyglądała inaczej niż ostatnio, gdy Natalia ją widziała. Chudsza, starsza, zmęczona. Jej włosy były bardziej siwe, twarz pokryta zmarszczkami, które wcześniej nie były tak widoczne. Przez moment żadna się nie odzywała. Natalia, powtórzyła Barbara, jej głos był cichy, niepewny. Zupełnie niepodobny do dawnej Barbary, pełnej pewności siebie i dominacji. Mamo, odpowiedziała Natalia chłodno. Barbara spojrzała na Zosię, jej oczy wypełniły się czymś w rodzaju tęsknoty. To moja wnuczka, twoja. Natalia uniosła brew. Nie sądzę. Jak możesz być babcią dziecka, którego matka nie jest już twoją córką? Barbara zbladła. Natalia, proszę. 3 lata temu powiedziałaś mi, że nie jestem już twoją córką. Pamiętasz? Byłam głupia. Byłam dumna. Ale teraz, teraz, gdy straciłaś wszystko, nagle pamiętasz, że masz córkę. Barbara spuściła wzrok, jej dłonie drżały. Zasłużyłam na to, powiedziała cicho. Zasłużyłam na wszystko, co mnie spotkało. Straciłam firmę, dom, męża. I straciłam ciebie. A to była największa strata ze wszystkich. Natalia stała nieruchomo, nie wiedząc, co opowiedzieć. Przez całe życie uważałam, że nazwisko jest najważniejsze, kontynuowała Barbara, jej głos łamał się. Że rodowa duma, tradycja, to jest to, co naprawdę się liczy. Ale się myliłam. Nic z tego nie miało znaczenia. Gdy wszystko się zawaliło, gdy zostałam sama, zrozumiałam. Jedyną rzeczą, która naprawdę się liczyła, byłaś ty. I cię straciłam. Łzy zaczęły spływać po twarzy Barbary. Natalia nigdy wcześniej nie widziała matki płaczącej. Przez całe życie Barbara była jak skała, nieugięta, niewzruszona. A teraz, teraz wyglądała jak złamana kobieta. Nie przyszłam prosić o wybaczenie, powiedziała Barbara. Wiem, że na nie nie zasługuję. Przyszłam tylko powiedzieć, że żałuję. Żałuję każdego słowa, które do ciebie powiedziałam. Każdej chwili, którą straciłam. Każdego dnia, w którym nie byłam dla ciebie matką. Zosia nagle wyciągnęła rączki w stronę Barbary, uśmiechając się szeroko. Barbara spojrzała na nią, a jej twarz rozjaśniła się przez łzy. Ona jest piękna, wyszeptała. Natalia patrzyła na matkę przez długą chwilę i nagle zrozumiała coś ważnego. Gniew, który nosiła przez 3 lata, gniew, który myślała, że będzie nosić przez całe życie, zaczął topnieć. Bo widziała w matce nie potwora, nie tyrana. Widziała złamaną kobietę, która w końcu zrozumiała, że się myliła. Jak masz na imię, kochanie? Barbara nachyliła się nieznacznie w stronę Zosi. Zosia, odpowiedziała Natalia cicho. Zosia, powtórzyła Barbara z czułością. Piękne imię. Cisza. Mamo, Natalia wzięła głęboki oddech. Nie mogę powiedzieć, że wszystko jest wybaczone. Nie mogę udawać, że 3 lata bólu po prostu znikną. Barbara skinęła głową, wycierając łzy. Rozumiem, ale, Natalia kontynuowała, jeśli naprawdę się zmieniłaś, jeśli naprawdę żałujesz, może mogłabym dać ci szansę. Nie dla ciebie, dla Zosi. Zasługuje na babcię. Barbara spojrzała na nią z niedowierzaniem. Naprawdę? Pod warunkiem, że zrozumiesz jedno. Jestem Natalią Nowicką, nie Kowalską. I nigdy nią już nie będę. Jeśli nie możesz tego zaakceptować, mogę, przerwała jej szybko Barbara. Mogę to zaakceptować. Jesteś Natalią Nowicką. I jestem dumna z kobiety, którą się stałaś. Bez względu na nazwisko. Natalia poczuła, jak coś ciepłego rozlewa się w jej piersi. Słowa, których czekała przez 3 lata. Akceptacja, której tak bardzo pragnęła. W takim razie może mogłabyś przyjść na herbatę. W przyszłym tygodniu. Poznasz Marka i Zosię. Właściwie, Barbara uśmiechnęła się przez łzy. Chętnie, bardzo chętnie. Wymieniły numery telefonów. I gdy się rozchodziły, Barbara odwróciła się jeszcze raz. Natalia, tak, dziękuję. Za drugą szansę. Natalia tylko skinęła głową. Tydzień później Barbara przyszła do mieszkania Natalii i Marka. Przyniosła kwiaty, mały prezent dla Zosi i domowe ciasto, które upiekła rano. Spotkanie było na początku nie. Marek był uprzejmy, ale zdystansowany. Wiedział, ile bólu Barbara sprawiła Natalii i nie zamierzał łatwo jej wybaczyć. Ale Barbara była inna. Nie było w niej tej dawnej arogancji, tej dominacji. Była cicha, pokorna, uważna. Słuchała, gdy Natalia opowiadała o swoim życiu, o pracy, o Zosi. I nie przerywała, nie krytykowała, nie narzucała swojego zdania. Po kilku godzinach Marek wyszedł z Zosią na spacer, dając Natalii i Barbarze czas na prywatną rozmowę. Jak się masz, mamo? Zapytała Natalia, gdy zostały same. Barbara westchnęła. Ciężko. Mieszkam w małym mieszkaniu. Pracuję jako księgowa w małej firmie. To nie jest życie, do którego byłam przyzwyczajona. Ale jest w nim spokój. Po raz pierwszy od lat czuję spokój. A tata? Rozwiedliśmy się oficjalnie w lipcu. Nie widzieliśmy się od tamtej pory. Słyszałam, że próbuje się z tobą kontaktować. Przyszedł do mnie miesiąc temu, przyznała Natalia. I myślę, że dam mu szansę. Zasługuje na nią. W końcu znalazł odwagę, by stanąć przeciwko tobie. Kropka.
Barbara uśmiechnęła się smutno. Ma rację. Powinienem był zrobić to lata temu. Kropka. Dlaczego tego nie zrobiłaś, mamo? Dlaczego nazwisko było dla ciebie ważniejsze niż ja? Barbara milczała przez długą chwilę, patrząc przez okno. Bo to było wszystko, co miałam, powiedziała w końcu cicho. Wyszłam za twojego ojca, gdy miałam 20 lat. Byłam biedną dziewczyną z małego miasteczka. Nazwisko Kowalski dało mi tożsamość, pozycję, znaczenie. Bez niego byłam nikim. Przynajmniej tak myślałam. Ale przez to straciłaś mnie. Kropka. Wiem, i to była najgorsza decyzja mojego życia. Ale teraz wiem już, że tożsamość to nie nazwisko. To to, kim jesteś, co robisz, jak traktujesz innych. I ty masz silniejszą tożsamość niż ja kiedykolwiek miałam. Natalia poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Dziękuję, mamo. Nie, to ja dziękuję. Za to, że dałaś mi szansę, której nie zasługiwałam. I po raz pierwszy od 3 lat matka i córka się objęły. Przez kolejne miesiące relacja między Natalią a Barbarą powoli się odbudowywała. Barbara przychodziła na obiady, bawiła się z Zosią, pomagała Natalii w codziennych sprawach. Stopniowo stawała się częścią ich życia. Stanisław również zaczął regularnie odwiedzać. Początkowo spotkania były oddzielne, Natalia nie była pewna, jak rodzice zareagują na siebie nawzajem. Ale z czasem, gdy Barbara i Stanisław przypadkowo spotkali się przy jednej z wizyt, zachowali się uprzejmie, z szacunkiem. Nie wrócili do siebie. Ich małżeństwo było skończone, ale nauczyli się istnieć w tej samej przestrzeni dla dobra córki i wnuczki. Rok później, w grudniu 2026 roku, Natalia i Marek zorganizowali małe święto Bożego Narodzenia w swoim mieszkaniu. Byli tam rodzice Marka, Stanisław, Barbara i kilku bliskich przyjaciół. Podczas kolacji Natalia podniosła kieliszek. Chcę wygłosić toast, powiedziała, wszyscy zamilkli. Dla rodziny, prawdziwej rodziny, nie tej, która jest związana krwią czy nazwiskiem, ale tej, która jest związana miłością, szacunkiem i wyrozumiałością. Dziękuję wam wszystkim, że jesteście częścią mojej rodziny. Wszyscy wznieśli kieliszki, uśmiechając się przez łzy. Barbara spojrzała na Natalię z dumą. Jestem z ciebie dumna, córko. Wiem, mamo, wiem. I w tej chwili Natalia zrozumiała, że przebaczenie nie oznacza zapomnienia. Nie oznacza, że ból znika, ale oznacza, że wybierasz miłość zamiast gniewu. Wybierasz przyszłość zamiast przeszłości. I to był najlepszy wybór, jaki mogła zrobić.